Badam często tych migrantów, którzy zostali zatrzymani przez znacznie mniej, a strażnicy graniczni coraz
Radny Zielonej Góry i jednocześnie lekarz medycyny ratunkowej dr Robert Górski przyznaje, że osobiście bada nielegalnych migrantów, którzy są przerzucani przez niemieckie służby do naszego kraju, pomimo że nigdy w Polsce nie byli.
Byłem też świadkiem takiej sytuacji, że nawet ci migranci nielegalni mówili, że oni nigdy przez Polskę nie przejeżdżali, że na teren Niemiec dostali się tym szlakiem południowym, jechali przez Słowację i przez Czechy. No i Niemcy ich zatrzymali i jakby w cudzysłowie wcisnęli nam ich tutaj.
Dla niemieckich funkcjonariuszy rzekomymi dowodami potwierdzającymi wcześniejsze przebywanie w naszym kraju są, uwaga, reklamówki z popularnej w Polsce sieci handlowej.
Jeżeli mają przy sobie jakieś rzeczy osobiste w reklamówce z polskimi napisami, dla Niemców to jest wystarczający dowód na to, że oni przyjechali z Polski. To jest absurdalne. Przecież w cudzysłowie nasze siatki krążą po Niemczech, bo przecież Niemcy tutaj w tej strefie przygranicznej lubuskiej masowo robią zakupy.
Nielegalni migranci przerzucani z Niemiec do Polski mają często diagnozowane urazy, zdarzyły się nawet złamania.
Ci ludzie często muszą być przez strażników granicznych zawiezieni do szpitala. Przykład sprzed kilku dni: Niemcy zawrócili człowieka, który miał złamaną nogę. Z złamaną nogą nam tutaj oddali człowieka bez zaopatrzenia, tak? My musieliśmy go zdiagnozować, zacząć leczyć, założyć mu gips.
To sytuacja wręcz nie do pomyślenia w cywilizowanym państwie, a jednak do takich sytuacji dochodzi i to nie jeden raz.
One często są w złym stanie zdrowotnym, ubolewam. To najczęściej są urazy, ale też zdarzały się inne poważniejsze choroby.
Kondycja psychofizyczna tych osób w większości przypadków jest bardzo zła i niestety oni wymagają prawie zawsze jakiejś pomocy medycznej, często z różnego rodzaju chorobami i skórnymi, i wewnętrznymi.
Poseł Wolnych Republikanów Jarosław Sachajko wskazuje, że takie przypadki świadczą o różnicy cywilizacyjnej między naszymi narodami.
Nic się nie zmienia. Proszę zauważyć, że do tej pory Ruscy się nie zmienili. Oni dokładnie w ten sam sposób prowadzą w tej chwili wojnę na Ukrainę. Wysyłają nieprzygotowanych żołnierzy, właśnie traktując ich jako takie żywe tarcze.
Nielegalni migranci przerzucani są do nas nie tylko na przejściach granicznych.
O, widzicie? Nie bójcie się, macie policję niemiecką.
Poseł PiS Dariusz Matecki opublikował w mediach społecznościowych nagranie, na którym widać, jak niemiecka policja nocą podjeżdża pod bramę przy granicy z Polską.
Policja niemiecka podjeżdża pod samo przejście graniczne. Tutaj są słupki.
Znamy takie sytuacje, gdzie jeden patrol przyjeżdża zobaczyć, czy nie ma tam Polaków, a drugi z tyłu ma na pace migrantów.
Takich skrytych przejść, gdzie pod osłoną nocy, w lesie, jak to w województwie zachodniopomorskim, mogą być dziesiątki. Tym razem policja wycofała się, ponieważ napotkała obrońców granic. Jednak to polskie państwo powinno zareagować.
Patrzcie, szanowni państwo, oni mają
Kamery nawet na takich przejściach. A my nie mamy nic tutaj po naszej stronie.
Ten proceder trwa nadal. Często nielegalni migranci są porzucani nad rzeką graniczną, gdzie stan wody jest wystarczająco niski, żeby przez nią przejść.
Wprowadzani są pod brody, pod różnego rodzaju płycizny, gdzie albo przechodzą, nie, albo też przepływają tutaj pontonami. I faktycznie w tych miejscach, gdzie te brody są, widzieliśmy porzucone resztki ubrań, jakieś żywności.
Ta bierność państwa jest zatrważająca, wskazuje opozycja.
Państwo Tuska gra tak naprawdę tak, jak nakazuje Berlin.
Od 7 lipca mają zostać przywrócone kontrole m.in. na granicy polsko-niemieckiej. Mają być to wspólne kontrole ze służbami niemieckimi, więc to stawia pytanie o ich rzeczywisty cel i skuteczność. Łukasz Żmuda, Republika.